Cześć, witajcie! Wielu z Was pisze do mnie z prośbą o przepisy na wegańskie potrawy. Więc dzisiaj sprostam temu zadaniu i przygotuję dla Was wegańskie burgery z selerem. Ciekawi, co to będzie? No to bierzmy się za przygotowanie. Tutaj mam przygotowaną kaszę jaglaną, którą wcześniej przepłukałem, dopóki e, woda, która wycieka z kaszy, będzie przeźroczysta. Na początku będzie mętna, więc musicie ją płukać pod bieżącą wodą. Potem zalałem ją zimną wodą, centymetr ponad powierzchnię kaszy i posoliłem. I potem gotowałem pod przykryciem piętnaście minut na wolnym ogniu. Wyłączyłem e, gaz i dałem kaszy odpocząć, aż ona będzie, nie będzie sypka, ale będzie taka kleista. No to bierzemy się za pozostałe składniki. Potrzebujemy zetrzeć sobie seler na grubych oczkach. O, więc na pół, żeby było łatwiej i ścieramy. Seler już jest starty, więc teraz posiekam sobie cebulę. Ok, teraz potrzebujemy zagrzać sobie na patelni olej słonecznikowy, a ja za ten czas dokroję sobie cztery ząbki czosnku. Potrzebujemy mocno podkreślić sobie smak tego burgera, więc i cebula ląduje na naszą patelnię. Chwilę potrzebuję to się podsmażyć i dodamy sobie czosnek, ale razem z cebulą dodamy sobie też seler. O. I porządnie smażymy, mieszając co jakiś czas, żeby aż za bardzo nam się nie przysmażył, ale poprzez przesmażenie selera e, on od razu nam zmięknie, więc będziemy mogli go krócej trzymać w piekarniku. Teraz dodajemy czosnek i smażymy jeszcze jakieś dwie minuty. Seler usmażony, ostygł, więc teraz możemy go połączyć z kaszą jaglaną. Potrzebujemy miskę. Cały seler idzie do miski. Kasza jaglana również. jedna czwarta szklanki bułki tartej, pięćdziesiąt gramów mąki gryczanej, łyżeczka papryki wędzonej i pół łyżeczki płatków chili. Sól, pieprz. I teraz wszystko razem mieszamy. Masa na wege burger jest gotowa, więc teraz blaszka do pieczenia, ponieważ będą to pieczone burgery. O, i formujemy sobie w rękach. Zobaczcie, jak wyglądają moje burgery. Lądują do piekarnika sto osiemdziesiąt stopni, dziesięć minut z jednej strony i dziesięć minut z drugiej.
Wege burgery są już upieczone. Teraz delikatnie się ostudzą, a my przygotujemy bułkę. Przekrawamy ją na pół i przysmażymy ją sobie na suchej patelni, po to, że kiedy potem posmarujemy jakimś sosem, to ten sos nie wsiąknie w bułkę. Więc włączamy gaz i bułka ląduje na patelni. To jest pożądany przez nas dźwięk. I smarujemy je musztardą. Kilka listków sałaty. O, proszę. Wege burger. Kiszony ogórek. Nasz burger jest już zrobiony. My idziemy robić zdjęcie i jeść.